Watch me turn this around, take the pain from my life, walk the distance from fair forever. Watch me turn this around, take the pain from my life, walk the distance from fair forever. Watch me turn this around.
Hej, witam was bardzo serdecznie w Oddworld Stranger's Wrath HD w wersji demonstracyjnej na konsolę PlayStation 3. Ten tytuł miał swoją premierę w 2011 właśnie na tą konsolę. W 2012 wyszedł na PC, następnie na PS Vita i w 2020 na Nintendo Switch. Ogólnie ten tytuł w wersji nie HD miał tą swoją premierę o wiele, wiele wcześniej. No ale gra ta jest klimatyczna, ma swój taki klimacik ciekawy i na pewno ten świat choć kawałek poznamy. Więc zapraszam do oglądania. No to zaczynamy. Jesteśmy tak naprawdę nieznajomym łowcą Bounty Hunter, czyli łowcą głów, tak z angielskiego można powiedzieć. Oddworld, ten świat, niezbyt go kojarzę, wam powiem, ale wiem, że była jeszcze taka platformówka. Niedawno wyszedł jej remake, coś takiego. Dobra, możemy poruszać się tutaj z trzeciej osoby lub pod gałką, jak ją tak wciśniemy, możemy mieć pierwszą osobę.
Pay attention, Stinky.
I mamy tu właśnie ciekawą broń, jakieś owady, tym możemy strzelać. Można też rozmawiać.
You seen a wagon train?
The wagon train? Sure, it comes through Dead End's Pass, further up the road.
Musimy się udać właśnie do jakiegoś, teren, gdzie będzie jakiś wagon. Tu jest taki trochę dziki zachód.
I gotta find.
Musimy znaleźć wagon train. Bardzo podoba mi się głos postaci. Już widzę kogoś na mapie. Czekajcie, podejdźmy tak troszkę wolniej.
Damn, that thing is beautiful and huge. I ain't never seen one that big in all my life.
To chyba można strzelić.
It's ginormous.
To jest interaktywny przedmiot. Zbierajmy pieniążki od razu. To jest taka waluta. Pod L1 możemy tak bić. To tyle na razie.
Been looking for bolamites. They's good for wrapping up outlaws.
Kolejna brama. Jesteśmy w jakimś miasteczku, też nie wiem gdzie. I ta historia może być ciekawa.
Oh, nice crossbow. Real comfy.
O, jest jeden gościu. Oj, czekajcie, może się schowamy. To nam dobrze nam pokazuje. Ich tam jest więcej na mapie. To się musi naładować. Gość chyba... Dobra, lepiej go tak zabijać, jest szybciej. Na razie ta kusza jest bardzo efektowna. Podejdźmy tutaj.
Wagon train must be down a little further.
Wagon train musi być gdzieś na dole, czyli dalej. Żeby tych gości nie zaalarmować. Albo jedziemy po prostu. Wykorzystajmy to. I będziemy bili się wręcz z nimi. Niech to się naładuje.
So, what's the deal?
Dobra, jeszcze ich tu pobijemy z ręki trochę. Nie wiem, czy to coś da. Dobra, gościu padł. Jeszcze jeden. Oj, wstał. Niech nam się kusza naładuje. Dobra, i zginął. Tak jest. I właśnie tak to gra wygląda. Już wam pokazałem czyjeś rzeczy. Jeszcze jest tu jeden gość do załatwienia.
My brother, what are you doing?
Oj, nie trafiłem trochę. Uderzmy go. Tak jest, głowy. To jest dobre. Też u góry właśnie, jak możecie zobaczyć, ten chód się ukrywa, mapa zostaje. Mamy życie oraz naszą manę, tak zwaną wytrzymałość. No mana, wytrzymałość po prostu.
Hey, Stinky, let's do this, huh?
Oj. Tak jest, to się musimy ładować.
Tak naprawdę ci goście są źli, więc tak naprawdę nie robimy nic złego. Przysługujemy się społeczeństwu jako łowca głów. Schowajmy się tu.
Hey, boss wants us to stop them wagon trains from getting to town. I think we're all set. Good, 'cause here they come. Get into position! Hold it, hold it, hold it, now! Gotcha! Ha!
To niezły wybuch.
Damn! That ought to stop 'em. Okay, guard the area. Make sure no one gets past us to the other wagons.
Mam pewien pomysł. Zajść ich trochę tu po cichu. Tego gościa już weźmy tutaj.
Hey, babyface, beautiful weather, huh?
We got trouble.
Hey there, bub.
Weird's going on here?
To jest fajne, że nam pokazuje, kogo namierzyliśmy.
Hey, you a hot shooter, brother. I must be allergic to your ugliness.
Chyba wszyscy widzieliście, ale łatwo można ich wybić. Super jest ten znacznik. Gra wyszła w wersji HD, to jest właśnie ulepszona wersja. Chyba tam ta część, ale nie HD, wyszła na Xboxa, mi się wydaje. Tego pierwszego. I na PC też również.
Didn't know there was fuzzles round here. I best grab some and put the bite on some boys.
Czekajcie, można ich tak tutaj jakoś...
Woo, nothing like sitting on the bow.
Mamy jakiś teraz fuzzle. A, to się przydaje, to będziemy mogli... Takie, to są będą nasze naboje do kuszy. Naboje do kuszy i one będą bardzo ciekawe. Czekajcie, jeszcze sobie weźmiemy. Mamy już 15 i teraz patrzcie. Możemy sobie dać to w ekwipunku za te wiewiórki właśnie za to. I teraz będziemy mogli ich rozpraszać. To będzie się może przydać. Będzie więcej wrogów. Będziemy mogli w nich tym strzelić. Tędy nie wejdziemy. Ups.
Ta gra ma taki klimat, który ja lubię, bo to są takie tytuły takie starsze, typu jak nawet Half-Life graficznie lub Deus Ex, ten pierwszy. Są takie gry na przełomie. Ta gra trzyma taką grafikę, która mi się podoba, to jest bardzo ładne.
Oh, it's the Dark Ages! Oh, we're all going down! We're gonna die! <laughs> Oh!
Hey, what the? Hey, what was that?
Oj, ale spadłem. Ukryjmy się.
Something weird's going on here. Wait a minute.
Idziemy naokoło.
You bandits, just leave us alone now, you hear?
Who the hell's over there?
Niech się tam gryzą.
Somebody over there?
Teraz wchodzimy w nich ładnie.
You bandits, just leave us alone now, you hear?
Dobra, chyba nikt nas nie widział. Oj, zadał mi obrażenia.
You bandits, just leave us alone now, you hear?
Zbierajmy pieniądze. Chyba jeszcze jeden biegnie. Coś słyszałem. Tam ich jest trójeczka. Wykorzystajmy tutaj przewagę wysokości. To może być ciekawe.
Oh, outlaws attacking! You hear? Oh, it's the Dark Ages! Just leave us alone now, you hear?
Ej, wbiegamy w nich.
You bandits, just leave us alone now, you hear?
Wow, trzeba uciekać. O ty chłopie. Oj, oj, oj.
I saw something move.
Niech ten gryzie. A my tu ucieknijmy, zróbmy kółko. Co za gościu?
The hell's over there?
Jeszcze trójeczka nam została. O kurde, ich jest jeszcze więcej. Nie widzę ich. Czekajcie, tu mamy mapę. Troszkę tak dziwnie. Wróćmy się tam.
Hey, what was that? Hey, what was that?
Aj.
Alone now, you hear?
Możemy wykorzystać tu wejść.
You bandits, just leave us alone now, you hear? There ain't nothing here you won't. Leave us alone.
Poszło małe combo. Wow. Jeszcze, jak widzicie, te pociski latają i one idzie je zauważyć. Może wam to pokażę. Jak się uda. Patrzcie, widzicie? Oj, trafił mnie. Da się unikać, to jest bardzo fajne. Gdzie jest ten gość?
Yeah, eat this!
You bandits, just leave us alone now, you hear?
Podbiegnijmy do niego.
You bandits, just leave us alone now, you hear? You bandits, just leave us alone now, you hear?
Udało się.
Phew, glad you showed up. I thought we were done for.
Well, it looks like them outlaws have blocked the road to town.
Yeah, those stinky bastards got us good this time. I think there's a mine shaft round here that'll get us to town. Where is it? I could swear it was over here. No, that's not it. Oh, maybe over here. Oh, now, what was I looking for again?
Oops! Ha ha ha!
Filthy Hands Floyd, I'm taking you in. Alive or a corpse. It's your choice.
Looks like we got company, boys. Let's give 'em a warm welcome.
Jestem, jestem, tylko nie chcę zbytnio przeszkadzać. Nie no, tytuł naprawdę mi się podobał. Ta gierka aż tak szybko minęła. Grało się wyśmienicie. Ten klimat, te strzelanie, to się ładnie idzie to połączyć, jest coś nowego. Ja takie czegoś nie widziałem jeszcze w żadnej grze. I naprawdę ciekawy tytuł. Dzisiaj nawet szybko to zleciało, nawet nie wiem kiedy. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Zachęcam do oceniania i komentowania, za co z góry bardzo dziękuję. No i co, trzymajcie się i do następnego. Cześć.
Distance from fair forever. Watch me turn this around. Take that pain from my life. Walk that distance from fair forever. Watch me turn this around.